Cześć, witajcie serdecznie na kanale Lekarz Wirtualny. Serię odcinków na moim kanale zaczniemy od najważniejszego, mianowicie dbaniu o odporność. Poświęcimy czas na naturalne składniki, które pomogą chronić nasze zdrowie przed różnymi intruzami, takimi jak wirusy, bakterie, grzyby czy pasożyty, które czekają, by namieszać w naszym organizmie tutaj i zaburzyć naszą odporność, wdać się w infekcje, no i ogólnie pogorszyć nasze samopoczucie. Seria ta pozwoli Wam lepiej sobie radzić w okresie szczególnie jesienno-zimowym oraz w okresie początku wiosny, kiedy no, infekcji jest najwięcej. No dobra, więc przechodzimy tutaj dalej. Dzisiejszą listę rozpoczniemy sobie od witaminy C, która odgrywa kluczową rolę w budowaniu odporności. Po pierwsze, wzmacnia barierę nabłonkową w jelitach, chroniąc nas przede wszystkim przed wnikaniem patogenów, takich jak wirusy, bakterie, do wnętrza organizmu. Po drugie, witamina C wspiera działanie komórek odpornościowych, zwłaszcza fagocytów, które tutaj odpowiadają eliminacji drobnoustrojów, które się dostały do naszego krwioobiegu. I teraz tak, wnika do wnętrza tych komórek taki fagocyt, zwiększając też ich aktywność i efektywność w neutralizacji i usuwaniu patogenów. Sama ta witamina C jest rekomendowana, tak, do suplementacji, nie w jakiejś dużej ilości, ponieważ no, ciężko jest ją przedawkować, ale no nie zalecałbym spożywania więcej niż 500 mg lub gram, najlepiej witaminy rozpuszczalnej. Gdzie znajdziemy witaminę C? No w tym przypadku mamy szczęście, ponieważ naturalne źródło tej witaminy są bardzo różnorodne. Najwyższe jej stężenie występuje w owocach aceroli, w czarnej porzeczce, brokułach, kiwi. Ja na przykład jestem bardzo fanem kiwi, więc tutaj bardzo mi to pomaga. Owocach dzikiej róży, cytrusach, zwłaszcza pomarańczach. Kolejne bogate źródła to może być papaja, jarmuż, natka pietruszki i papryka. Natka pietruszki jest takim w sumie neutralnym składnikiem, który no, niektórzy mogą być oczywiście uczuleni, ale do dań, szerokiej gamy dań można kuchennych użyć tej przyprawy i wtedy trochę suplementujemy tą witaminę C w naszej diecie. Co dalej? No sama ta witamina C jeszcze opóźnia nasz proces inwolucji grasicy, czyli narządu układu limfatycznego, w którym dojrzewają nasze komórki odpornościowe, w szczególności limfocyty T. W celach profilaktycznych standardowo zaleca się przyjmowanie od 100 do 200 mg witaminy C dziennie. Natomiast tak jak wspomniałem, no też nie wszystko jest wchłanialne. Tutaj różne składniki mają różną wchłanialność do naszego organizmu. Plus oczywiście zależy to też od producenta, czy to jest lewoskrętna, czy prawoskrętna witamina, ponieważ tylko Jedna, tak, tutaj będzie prawidłowa. No więc najlepiej, gdy w naszej diecie jest mało tej witaminy, to dawka może wymagać zwiększenia do 500 mg czy grama dziennie. Znaczna sama ilość witaminy C jest zużywana właśnie na procesy detoksykacji organizmu, co ogranicza jej dostępność dla funkcji odpornościowych. Więc proszę wziąć to pod uwagę, gdy wyliczamy same dawki profilaktyczne, tak? Gdy na przykład dużo spożywamy alkoholu, no to ta witamina będzie bardziej zużywana przez nasz organizm i nie będzie ona wtedy wykorzystywana do układu odpornościowego, co się przełoży na częstsze infekcje. No i tak, jeśli chodzi o witaminę, witamina C zwiększa tutaj wchłanianie też pewnego pierwiastka, ale to się dowiecie Państwo później. I następnym istotnym składnikiem naszej diety, bez którego nasz układ odpornościowy nigdy nie będzie funkcjonował na pełnych obrotach, jest witamina D. Zdaję sobie sprawę, że tutaj się mogę powtarzać, ale czasem proszę Państwo mi wybaczyć. Dobra, no więc tak. Jeśli chodzi o witaminę D, to nie wiem, czy Państwo wiecie, kiedyś witamina D była stosowana jako lek na gruźlicę i pacjentom zalecano przyjmowanie tranu, o którym wspomniemy później. I to dla chorych, powiedzmy, że w jakimś stopniu pomagało. Dziś wiemy, że odpowiedni poziom tej witaminy, czyli witaminy D, zmniejsza ryzyko i częstość występowania grypy, bakteryjnego zapalenia pochwy i wielu innych chorób wirusowych czy też bakteryjnych. I tutaj przytoczę Wam jedno badanie, które kiedyś dowiodło, że podanie samej witaminy D, podawanie witaminy D zmniejsza o 40% częstość zachorowania na grypę. Tak, ogólnie suplementacja na pewno wszystkich tych witamin i suplementów, których Państwu wymienię, to na pewno wspomoże Was w najcięższych tutaj infekcyjnych okresach i na pewno wzmocni Waszą odporność. Oczywiście jedno przyjęcie czy dwa no nie czyni nas tutaj tytanem, jeśli chodzi o odporność, ale tutaj dłuższe przyjmowanie tych suplementów jak najbardziej wspomoże nasz organizm i będziemy widzieli efekty. No i tak, jeśli chodzi o witaminę D, ona ma wielotorowy wpływ na nasz układ odpornościowy i poszczególne komórki. Przyspiesza ona czas ich reakcji, czyli szybciej nasz układ odpornościowy eliminuje zagrożenie, zanim on na przykład zdąży się powielić w przypadku wirusów. Przyspiesza również czas ich dojrzewania. Sama dawka profilaktyczna witaminy D, no to powinna być od 2000 do 10 000 jednostek, natomiast 2000 to już jest taka optymalna Tutaj w stanach powiedzmy infekcji czy innych można ją zwiększyć do 4, 5. Tutaj też ciężko jest ją przedawkować, natomiast nie ma też nie wiadomo po co suplementować w dużej ilości, ponieważ obciąży to nie tylko nasz portfel, ale i układ pokarmowy, czyli no, mogą się pojawić biegunki, czyli lub będziemy po prostu wypróżniali to, co przyjmiemy, więc no, nie jest to to, co chcemy osiągnąć. Także no, od 2 do 4 tysięcy jednostek dziennie. No i dalej, wracamy tutaj, kolejna witamina to będzie witamina E. I tutaj tak, jeśli chodzi o witaminę E, przyczynia się ona przede wszystkim do wzrostu i podziału komórek odpornościowych, chroni błonę komórkową tych komórek, hamuje wnikanie nieproszonych gości do wnętrza komórek i wycisza stany zapalne, przez co wykładniki zapalne nam spadają i tutaj zakażenie jest mniej intensywne. Liczne badania dowiodły, że witamina E zmniejsza podatność organizmu człowieka na choroby zakaźne, a w tym infekcje dróg oddechowych, a także choroby alergiczne, takie jak astma. Co więcej, wykazano, że niedobór witaminy E hamuje produkcję zarówno przeciwciał, czyli cząsteczek, którymi nasze ciało broni się przed infekcją i patogenami, oraz samych limfocytów. No, produkcję samych limfocytów. Jeśli chcecie być Państwo bardziej odporni na infekcje bakteryjne czy też wirusowe, to polecam sięgnąć po pokarmy, które są obfite w witaminę E, czyli na przykład oliwę z oliwek, migdały, orzechy laskowe, kiełki czy też ziarna słonecznika, pistacje, mango i orzechy brazylijskie. Tak, są źródłem bardzo ważnego minerału, który jest szalenie ważny dla naszej odporności, o którym opowiem później. Kolejną witaminą, która jest sprzymierzeńcem zachowania zdrowia naszego ciała i naszego ducha, jest witamina A. Tutaj część z Państwa się zdziwi, ponieważ zwykle ten składnik pokarmowy jest promowany jako klucz dla wzroku, skóry, włosów, paznokci i nie tylko, ponieważ wzmacnia on odporność śluzówkową, czyli tutaj choćby w jamie ustnej, tak? Ponieważ transportuje ona przeciwciała przez błonę śluzową do płynów, dzięki czemu powierzchnia jamy ustnej i płuc stanowią skuteczną, bardziej skuteczną linię obrony. Ponadto, co jest ważne, wzmacnia i wygeneruje ona nabłonek błon śluzowych, utrudniając patogenom przedostanie się do wnętrza naszego ciała. No i aby zadbać odpowiednio o podaż tej witaminy A, sięgają Państwo po wątróbkę od czasu do czasu, marchew, szpinak, żółta jajek, słodkie ziemniaki, jarmuż, dynię, pomidory, paprykę, brokuły, fasolkę szparagową, koperek czy groszek zielony. No i na pewno część z Państwa myśli o tyranie, który jest obfitym źródłem zarówno witaminy A, jak i witaminy, którą omawialiśmy wcześniej, czyli D. I bardzo dobrze, ponieważ ryby ze względu na to, że mają jeszcze jeden składnik pokarmowy chroniący nasz organizm przed infekcją i wspomagający naszą odporność. Będą to kwasy tłuszczowe omega-3, EPA oraz DHA. W jaki sposób rybie kwasy wspierają naszą odporność? Otóż wzmacniają ściany błon komórkowych, działając jak taka kamizelka kuloodporna, jakaś powłoka, sprawiają, że ciężej jest się przedostać patogenom lub patogenom w sumie, czynnikom chorobotwórczym przez tą barierę błon komórkowych, przez co ciężej im się na przykład wirusom dostać do środka i zacząć etapy rozmnażania, tak? Ponieważ infekcja nie wynika z tego, że pojedyncza wirus dostał się do komórki, tylko on jak dostanie się do komórki, to w zależności od tego, jakim jest wirusem, zaczyna albo od razu rozmnażanie się lub najpierw konwertuje swoje DNA do mRNA i później się powiela, przez co tutaj, że tak powiem, zwiększa swoją liczebność w naszym organizmie i nasz organizm ma coraz cięższe zadanie, żeby go zwalczyć. No i dobra, i teraz kwasy mają też bezpośredni wpływ, jak zachowują się makrofagi, czyli takie duże, wszystkożerne komórki, które pochłaniają po prostu i pożerają, można powiedzieć, patogeny, które spotkają na swojej drodze. No i tutaj jest bardzo ważna funkcja kwasów omega-3, ponieważ wzmacniają nasze makrofagi i potrzebują tutaj też dobrej komunikacji z limfocytami, które pełnią funkcję pomocniczą i ta właśnie to omega-3 wzmacnia tą komunikację między komórkami. Są pewnego rodzaju takim wzmocnikiem. Jak macie antenę, to ta antena może mieć wzmacniacz na przykład sygnału. To ta omega-3 można porównać sobie do wzmacniacza sygnału, przez co więcej tych limfocytów pomocniczych pomoże tym makrofagom w czasie ataku infekcji, przez co zostanie ona szybciej zwalczona i nie będzie tego takiego długiego okresu rekonwalescencji. Tak, no i dalej. Jeśli chodzi o naturalne probiotyki i prebiotyki, to też są ważne rzeczy, które wzmocnią nasze ciało. I teraz tak, produkty fermentowane są bardzo pozytywne dla naszego organizmu. Ponieważ w czym tkwi sekret probiotyków i prebiotyków, do których możemy zaliczyć jogurt, kefir, kiszoną kapustę, ogórki kiszone, chleb na zakwasie czy niektóre sery. Otóż ich regularne spożywanie sprawia, że aktywnie kolonizujemy swój układ pokarmowy dobrymi bakteriami, które w korzystny dla nas sposób regulują działanie komórek odpornościowych.
Zarówno błony śluzowej i nabłonka jelitowego. I to właśnie dzięki temu porozumiewają się one z podzespołami naszego układu odpornościowego i są wspomagaczem w ewentualnej infekcji. I probiotyki to też nie jedyna tajna broń w układzie pokarmowym, jaki ma nasz organizm. Jest również druga gama produktów, które mają bardzo podobną nazwę i są to probiotyki. To były prebiotyki, a teraz mamy probiotyki. I one mają bakterie, są to bakterie, dobre bakterie, które zasiedlają nasz organizm, czyli naturalnie występują, nie jest to nic złego. I one też muszą czymś się żywić, żeby się metabolizować i żeby w ogóle istnieć, tak, żyć, no bo to każda komórka musi coś spożyć, żeby móc się metabolizować, rozmnażać i takie tam. No i tutaj możemy też używać tych prebiotyków. Jednym z najważniejszych prebiotyków, czyli substancji, które karmią bakterie, jest błonnik. I błonnik wspomaga kolonizację dobrych bakterii w jelicie, przez to zmienia się skład naszej flory jelitowej na korzystniejszy. I ma to bardzo dobry wpływ na nasze zdrowie. Najlepiej stosować dlatego więc i prebiotyki, i probiotyki, czyli wzmacniamy stosowanie prebiotyków, stosując probiotyki. Rozumieją Państwo. I będzie to kolonizacja układu pokarmowego dobrymi bakteriami i co najważniejsze wzmocnienie naszego układu immunologicznego. A gdzie szukać tych pokarmów, czyli prebiotyków? Błonnik znajdziemy w cykorii, karczochu, mniszku lekarskim, cebuli, czosnku, porach, jeśli chodzi o te do jedzenia, tak? Dodatkowo w szparagach, produktach pełnoziarnistych, czyli w jęczmieniu, owsie, w jabłkach i w siemieniu lnianym. I tutaj na początku dzisiejszego odcinka wspomniałem o oddziaływaniu kilku witamin na naszą odporność. Są minerały dostępne w wielu produktach spożywczych, które są równie pomocne, jeśli chcą Państwo szybko podreperować swój stan zdrowia. Ich listę zaczniemy od cynku. Jest to bardzo ważny składnik naszego układu odpornościowego. Dane naukowe wskazują, że minimalny niedobór upośledza naszą odporność, upośledza gojenie się ran, niezależną tutaj od stanu zapalnego produkcję komórek zapalnych i zwiększa stres oksydacyjny, który działa na komórki. Cynk jest bardzo silnym, naturalnym związkiem przeciwwirusowym. Skutecznie walczy z wieloma wirusami, z wirusem opryszczki pospolitej, wirusem który wywołuje wirusowe zapalenie wątroby typu B czy C, na pewno też się przyda do walki z nimi. Wykazuje działanie przeciwbakteryjne, między innymi atakując, wspomagając walkę z Helicobacter pylori, czyli tutaj bakterią zasiedlającą nasz układ pokarmowy. Dodatkowo ta bakteria jest odpowiedzialna za powstanie wrzodów żołądka, może powodować później stany przedrakowe, więc ważne jest, żeby suplementować ten cynk. No i gdy organizm zostanie zaatakowany przez pasożyty, warto wspomagać się cynkiem właśnie. Cynk, podobnie jak witamina C, sprawia zanik grasicy, spowalnia zanik grasicy, nie sprawia, przepraszam. Zatem jego prawidłowa podaż przez całe nasze życie usprawnia działanie układu naszego odpornościowego, w szczególności w jesieni naszego życia, czyli gdy jesteśmy starsi. Zatem jeśli chcecie Państwo też w ogóle w miesiącach, gdzie infekcje są wzmożone, to warto suplementować cynk. To na pewno jest to klucz do odporności, tak? Gdzież znajdziemy cynk? No to cynk znajdziemy w kaszy gryczanej, w rybach, jajkach, pestkach dyni, nasionach słonecznika, migdałach, gorzkiej czekolady i w sezamie. Dodatkowo można suplementować cynk, jest bardzo dużo preparatów, od 15 do 25 mg na dzień. Dodatkowo połączenie cynku i kwercetyny w wyjątkowo dobry sposób niszczy wirusy. Dlaczego? Ponieważ kwercetyna jest jonoforem cynku, czyli jego przenośnikiem przez błony komórkowe, takim transporterem. Jeśli zatem w komórce znajdzie się wirus, kwercetyna tworzy tunele w układzie w komórce i przetransportowuje te jony cynku i to działa bardzo pozytywnie dla nas pozytywnie, negatywnie na wirusy, które w tych komórkach się znajdują, nie? I bezpośrednio jest atak na tego wirusa. Zaburzając jego enzymy, już nie będę tam się w szczegóły wdawał, ale ogólnie kwercetyna i cynk jest bardzo dobrym połączeniem. Dobra, kolejnym naszym tutaj elementem będzie żelazo. Niedobór tego pierwiastka kojarzony jest bardziej z anemią, niedokrwistością, natomiast nie z zaburzeniami odporności. Natomiast jednak niski poziom tego pierwiastka osłabia nasze zdolności do bronienia się przed wirusami i bakteriami. A dlaczego? Ponieważ żelazo reguluje, w jaki sposób komórki odpornościowe dojrzewają. Przyspiesza czas odpowiedzi na obecność intruza, który jest w naszym ciele. Dodatkowo tutaj tworzą hemoglobinę, tak? Więc transportując tlen, gdy mamy mało tego żelaza, no to jest mały transport tlenu, więc jest większy stres oksydacyjny dla komórek. No i to taka cała kaskada zdarzeń. Jednak jeśli chcemy się na chwilę zatrzymać, pamiętajmy, że żelazo działa dobrze Dobrze i niedobrze. Jeśli mamy za dużą suplementację tego żelaza, no to też będziemy bardziej podatni dla wirusów, bakterii, pasożytów, gdy przesadzimy z jego podażą. Ale ciężko jest przesadzić, natomiast warto mieć zbilansowaną dietę i ewentualną suplementację, gdy jest taka potrzeba, tak? Nigdy nie stosujemy mega dawek jakichś witamin, ponieważ to też zawsze może negatywnie wpływać na różne nasze narządy, dodatkowo może wpływać na nasze samopoczucie. Tak. No dobra, przy mocnym nadmiarze żelaza ogólnie możemy być bardziej podatni, to już Wam powiedziałem. A gdzie znajdziemy to żelazo w diecie? Źródłem żelaza niehemowanego jest m.in. groch, fasola, suszone morele, siemię lniane, pestki dyni, buraki, otręby pszenne, kakao czy natka pietruszki, o której Wam wcześniej wspomniałem. Także widzicie już dwie suplementacje możecie mieć przez jedną przyprawę. Natomiast żelaza hemowego są to produkty odzwierzęce, czyli wątróbka przede wszystkim, sardynki, jajka, tuńczyki, mięso. No to myślę, że to wystarczy. Jeśli chodzi, może się pojawić pytanie, ile żelaza dziennie powinna przyjmować osoba, której dieta mniej więcej wygląda tak, że je kanapki na śniadanie, pije słodką herbatę w ciągu dnia, kebaby, jakieś fast foody, ewentualnie gotowe obiady. No to odpowiedziałbym, że od 10 do 50 mg dziennie, ale raczej bym najpierw zszedł na ten niższy pułap. Później po jakimś czasie zrobił sobie badanie krwi i zobaczył, jaką mam ferrytynę oraz hemoglobinę właśnie, poziom hemoglobiny oraz żelaza. No i dopiero wtedy bym się zastanowił, czy to nie jest wystarczająco na podstawie tych wyników badań. No dobra, teraz wrócimy na chwilę do witaminy C, o której mówiłem na samym początku, oraz do jej supermocy. Obiecałem, że wrócę do niej w dalszej części filmu, więc witamina C zwiększa wchłanianie i przyswajalność właśnie żelaza z pożywienia. Zatem warto łączyć witaminę C z żelazem. I spożywać produkty takie, które są hemowe i niehemowe, tak? Mają żelazo. Dobra, a jeszcze jakie pierwiastki mogą wzmocnić naszą odporność? No i są takie dwa pierwiastki. Pierwszy to będzie miedź. Generalnie zapotrzebowanie na ten pierwiastek jest bardzo małe. Jest to mniej więcej 0,9 mg na dobę. Jest to bardzo mało. Jednak ta mała ilość spełnia bardzo ważne funkcje w naszym ciele. Niedobór miedzi zmniejsza liczbę komórek odpornościowych odpowiadających za pożeranie intruzów, czyli makrofagów. Co ciekawe, problem ten jest o tyle złożony, że cierpi na tym nie tylko liczebność naszej tutaj liczby komórek, ale także zdolność do ich neutralizowania już połkniętych tych patogenów przez te komórki.
No i tutaj warto sobie w pamięci mieć, że marginalny niedobór tego pierwiastka będzie upośledzać układ odpornościowy. Miedź gromadzi się dodatkowo w miejscach infekcji, co jeszcze bardziej dowodzi, że ma ważną rolę w przebiegu walki z tą infekcją, a także naszej odporności. A więc jak widać, miedź, choć występuje w naszym ciele w śladowych ilościach, to jest bardzo ważnym pierwiastkiem. No i tutaj wątróbka znowu będzie bardzo dobrym składnikiem, który dostarczy nam tu miedź, ziarna sezamu, płatki owsiane. Płatki owsiane generalnie są zarówno błonnika, jak i tutaj właśnie miedzi będą zawierać dużo grzyby. Tutaj jednak zalecałbym ostrożność, jeśli nie są Państwo pewni, skąd pochodzą dane grzyby, no to tutaj nie ryzykowałbym, żeby wprowadzać je do diety, ponieważ można sobie bardziej zaszkodzić na naszej wątrobie niż pomóc. Bardziej bym się skupił na pełnoziarnistych produktach zbożowych, ziarnach słonecznika, orzechach, zielonych warzywach liściastych, kakao i pestkach dyni. No i tak, cynk, żelazo, miedź to pierwiastki, które bardzo nam na pewno pomogą w tym okresie infekcyjnym, jak i nieinfekcyjnym. Dodatkowym jest bardzo ważnym pierwiastkiem selen. Ten składnik pokarmowy jest nieco inny, natomiast on inicjuje, czyli robi ten pierwszy ruch, tak jak w szachach pierwszy pionek wychodzi, to selen jest właśnie w tym pierwszym szeregu, który inicjuje odpowiedź odpornościową. Dodatkowo również hamuje, jeśli już jest zbyt duże, nasilony układ odpornościowy, jego działanie, selen również reguluje, hamuje, stopuje, można powiedzieć, nasze komórki odpornościowe. No dobra, co dalej? No jeśli chodzi o niedobór, pozostawia uszczerbek na zdrowiu wielu naszych podsystemów. Hamuje aktywację różnicowania i rozrost komórek odpornościowych, czyli tutaj jego brak będzie niestety powodował upośledzenie tej produkcji. Badania naukowe dowodzą, że zwiększenie spożycia w przypadku niedoborów poprawia odpowiedź immunologiczną, a jego niewystarczająca podaż zwiększa podatność na wirusy, nowotwory i alergie. A skoro wiecie już Państwo, jak działa selen, to podpowiem Państwu jeden bardzo praktyczny trik. Jak w jednym kęsie dostarczyć sobie dzienną dawkę tego mikroelementu, czyli selenu? Otóż, że zjecie Państwo jednego orzecha brazylijskiego i sprawa załatwiona, czyli jeden orzech dziennie i po temacie. No i tyle. Dobra. Dodatkowo możecie go znaleźć w otrębach pszennych, nasionach słonecznika, łososiu, jajkach, tuńczyku, ciecierzycy, fasoli, owsie, jęczmieniu, pistacjach i czosnku. I to była ostatnia informacja w tym filmie. Dziękuję Państwu za poświęcony czas. Zapraszam do następnego odcinka, do subskrybowania, ponieważ jest to pierwszy film na moim kanale, a będzie ich dużo. Jeśli chodzi o mnie, no to ja jestem przyszłym lekarzem medycyny rodzinnej.
Tutaj staram się praktykować medycynę profilaktyczną, czyli że najpierw dbać o zdrowie, a dopiero później o nasze choroby, tak? Czyli na przykład tutaj podam przykład, jeśli ktoś ma nadciśnienie tętnicze, no to warto najpierw przez 3 miesiące takiemu pacjentowi wdrożyć zmianę stylu życia, czyli przede wszystkim odstawić papierosy lub pomóc mu odstawić papierosy, choćby zmniejszyć dawkę tych papierosów, które sobie dostarcza nikotyny, tutaj zmianę otyłości, tego typu rzeczy. No lepiej jest zapobiegać niż później leczyć, ponieważ leczenie jest długie i najczęściej jest do końca życia. To powiedzmy, że to będzie takie moje motto. No i postaram się Państwu przekazywać triki oraz podstawowe informacje, o których można zapomnieć lub po prostu nie wiedzieć, jak dbać o swój stan zdrowia, zanim tutaj dojdzie do leczenia, oraz o leczeniu też będziemy rozmawiać, o jakichś modyfikacjach i różnych innych rzeczach, ale to w kolejnych odcinkach. Dziękuję za poświęcony czas. Życzę Państwu dużo zdrowia w tym okresie infekcyjnym. Życzę Państwu no już niedługo, bo za 12 dni wesołych świąt i zapraszam do kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.